Poranek Radia TOK FM.
Panie mecenasie, ale wrócę do fundamentalnego problemu. Uważa pan, że wyrok jest oczywisty, ale jednak odczucie społeczne jest takie, no wzięła łapówkę i nie została ukarana. Czy jednak, było to zresztą widać w publicystyce prawicowych pism, czy jednak zasada, że jeżeli CBA złamało prawo, to i CBA należy ukarać, no i posłankę, która jednak wzięła łapówkę.
Według mnie największym nieszczęściem tej sprawy był element polityczny, prawda, że tą sprawę traktowano jako pewien spór określonych partii politycznych. Natomiast ja jako prawnik chciałbym na to patrzeć zupełnie <clears throat> inaczej, nie przez pryzmat tego, która partia ma rację, tylko przez pryzmat państwa obywatelskiego, przez pryzmat tylko czysto przepisów prawnych. I teraz, żeby tą sprawę rozstrzygać, trzeba było się zastanowić, czy działano legalnie. Czyli trzeba było sobie postawić kilka pytań. Czy państwo ma prawo dokonywać testu na uczciwość? Czy funkcjonariusze państwa, niezależnie czy to są funkcjonariusze takiej czy innej opcji politycznej, mogą przychodzić do każdego, podsłuchiwać go, inwigilować, proponować łapówkę. I to było podstawowe pytanie. Podstawowe inne pytanie było, czy w tej sprawie doszłoby do czegokolwiek, do tych zdarzeń, które są objęte aktem oskarżenia, gdyby nie pojawili się funkcjonariusze CBA. I wydaje mi się, że sąd bardzo jasno stwierdził, że w tej sprawie przedstawiciele państwa postąpili nielegalnie. Inwigilowali osobę, której inwigilować nie mogli, bo nie było żadnych ku temu podstaw. Czyli cały materiał został zebrany wbrew prawu. Następnie, kiedy w wyniku rozmowy, która ma miejsce w Helu 16 czerwca, jest jakaś informacja, zgodnie z ustawą ta informacja powinna być sprawdzona, uwiarygodniona. I absolutnie takie rzeczy się nie dzieją, nikt nie sprawdza tej informacji, nikt nie uwiarygadnia. Natychmiast jest kuszenie, jest próba namówienia osoby do pewnych zachowań. Następnie Mariusz Kamiński, co wskazał sąd, po prostu wystawia złą dokumentację, czyli działania są nielegalne, bo nie ma stosownych zezwoleń, więc państwo Popełniło szereg błędów.
No a dlaczego do tej pory CBA nie zostało za to skazane w takim razie, jeżeli są błędy? I nie słyszę też, żeby sędziowie, którzy wydali wyrok uniewinniający, złożyli zawiadomienie do prokuratury. No jeżeli oni działali nielegalnie, to dlaczego nie ma kary dla CBA?
No nie ma kary, bo tutaj mamy do czynienia z bardzo szybkim okresem przedawnienia i zdarzenia, o których mówimy, mają miejsce w 2007 roku. W związku z tym przestępstwo z artykułu 231, ja oczywiście mówię teoretycznie, bo tutaj nikt nikomu nie postawił zarzutów, natomiast przedawnia się po 5 latach. Czyli w tej chwili możemy już tylko teoretyzować, ponieważ te czyny są przedawnione i nawet jeżeli sąd dostrzegł, że naruszono prawo, nawet jeżeli sąd dostrzegł, że ktoś działał nielegalnie, to państwo już jest bezradne, bo nastąpiło przedawnienie takich działań.